Cześć wszystkim, z tej strony oczywiście G R Marchocice. Dzisiaj naprawdę lecimy dzisiaj z odcinkami, ponieważ znajdujemy się na odmianie yy, pszenżyta ozimego. Yy, nie powiem wam, co to była za... Yy, dokładnie co to jest za, wiecie, za yy, odmiana, bo to ta odmiana dostaliśmy od wujka Jarka, którego serdecznie pozdrawiam. Yy, wujek nam dał to, już drugi rok my to zasialiśmy i jeszcze lepiej jest. Yy, oczywiście po ściernisku dalej będzie pryskane na perz. Ktoś zapyta, chłopie, na perz? Jak tu perzu nie widać? Jest tutaj perz, zdarza się miejscami. Yy, ładne, ładne tutaj pole pszenżyta, to jest prawie dziewięćdziesiąt arów. Yy, obecnie to się znajduje w województwie świętokrzyskim. Yy, na tej wsi, której mówiłem, każdy ma za domem pięć hektarów łąka, każdy ma tam podzielone pole łąka. Niektórzy mają całe pole podzielone samymi polami, więc jak, jak człowiek sobie odgrodzi, tak, tak ma. Yy, więc yy, bardzo ładne pszenżyto. Mam nadzieję, że bardzo dużo hektarów yy, yy, zasialiśmy prawie dwa hektary pszenżyta jeszcze na Bichniowie. Także naprawdę dużo. Jeszcze jest tam koło hektara na, na Lipinach. Tam będzie zasiany łubin, ponieważ trzeba spełnić zazielenienie. Yy, także no. Czy ja wiem, czy się bardzo odbiło na nas te koszty nawozów. Po prostu poszliśmy w ekologię, tak? Większość wujów stwierdziła, Wojtek, po co nawozy, lepiej iść w ekologię. Ja się z nimi zgadzam. Ile wysypię? Wiadomo, że wysypię może mniej, a może więcej. To wszystko od pogody zależy na naszych rejonie, na naszych terenach, także yy, co tu będę więcej mówił, no. Taki krótki przegląd pól. Tam będzie kukurydza. Także widzicie, eleganckie pole. Później będziecie mieli jeszcze Żelisławic, postaram się yy, nagrać dla was, także łapkujcie kanał, subskrybujcie kanał, żebyśmy dobili trzy tysiące subskrypcji na kanale, bo jest nagrany film opowiedzenie historii gospodarstwa, wystarczy go tylko wrzucić na trzy tysiące, także yy, to by było na tyle dzisiaj, także ja się z wami żegnam, trzymajcie się widzowie, do zobaczenia.